Cześć, z tej strony Coolek i to jest dziesiąty odcinek z serii Podejmij wyzwanie, spróbuj mnie dogonić. E, już niestety nie jesteśmy na żadnej mapce, ponieważ e, to jest odcinek podsumowujący i już nie będzie po prostu... E, no, po prostu podsumowuję wszystkie wyniki. E, w całym Spróbuj mnie dogonić wzięło osób, e, udział osób, przepraszam, telefon, jedenaście osób, czyli jedna osoba po prostu była poza top dziesięć i to jest osoba y, nikiem rojasowy kropka p l i y, też dobrze, że sobie chociaż wziął w tym udział i ma szansę. <laughs> Do mnie mister zaczekaj. Okej, już jestem. Y, teraz sobie gadam z misterem, dlatego, <clears throat> dlatego teraz go usłyszeliście. Y, słuchajcie, na dziewiątym, nie, na dziesiątym miejscu E, za, za, zajęła e, osoba o imieniu, e, i to jest dziewczyna, to jest e, Cytrynka kropka p l zero dwa. Miała, e, już wam mówię, ja mam to gdzieś zapisane. Czekajcie, ja wam wszystko powiem zaraz. O, mam. Dobra, słuchajcie. E, na dziesiątym miejscu jest Cytrynka kropka p l zero dwa z wynikiem dwunastu punktów. Na dziewiątym miejscu AdikoDizajn z piętnastoma punktami. Ósme miejsce minecraftduleg też z piętnastoma punktami i Kondzio yy, z piętnastoma punktami na siódmym miejscu. Na szóstym miejscu yy, jest PolskiSlime z wynikiem osiemnastu punktów. Na piątym miejscu jest xWolf, yy, który osiągnął dwadzieścia punktów. I tu już się zaczyna trochę więcej punktów. Na czwartym miejscu jest Orbetnin, ma dwadzieścia, znaczy teraz to jest Orbitovsky, <clears throat> przepraszam. O, zajął dwadzieścia pięć punktów, osiągnął dwadzieścia pięć punktów. Na trzecim miejscu jest yy, Warszawiak i to Warsaw jeden trzy trzy siedem z wynikiem osiemdziesięciu punktów. I to top trzy, które właśnie wam powiem razem z Warszawiakiem, ja do niego mówię Warszawiak, yy, mogą się do mnie zgłosić, żeby tam nagrać coś, jak będą chcieli, yy, żeby jakoś po prostu pomóc im się yy, wybić, bo taka była nagroda. Jak będę, będzie więcej hajsu, to będą jakieś lepsze nagrody. Na drugim miejscu, uwaga, uwaga, Querty dwanaście z wynikiem stu szesnastu punktów. Bardzo mu gratuluję, bo nie wziął chyba nawet, <clears throat> nie no, wziął chyba w sześciu, siedmiu odcinkach udział, ale to i tak jest bardzo dobry wynik. Na pierwszym miejscu jest osoba o niku Binepzi, czy jak to się tam czyta, nie, nie ogarniam. Miał sto pięćdziesiąt dziewięć punktów. E, te osoby, które właśnie są w top trzy, mogą się do mnie zgłosić, e, żeby nagrać jakiś tam odcinek. Słuchajcie, ale też trochę mi smutno się zrobiło, gdy nie ma już tej serii, dlatego e, zrobię dla was ankietę, macie link w opisie. E, czy chcielibyście drugi sezon? E, No bo to jest całkiem w sumie e, całkiem fajna seria. Myślę, że będzie, jak będzie więcej subów, więcej osób będzie chciało wziąć udział. E, na razie, jeśli się nic nie zmieni, nie będzie jakiejś, nie będzie jakiegoś problemu, e, znaczy nie, jeśli nie będzie kasy, to po prostu zrobimy taką samą nagrodę. E, drugi sezon, e, czy chcecie? Link macie w opisie do ankiety. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za udział w tej serii. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Na razie i cześć.
Just to wait around in the year I put her in a house on the shore or on a coast or an island. And every month I'd hop on a plane and fly in and take a shot for whatever she wants and buy it.